W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Podnieśmy nasze dłonie, aby w tej modlitwie błogosławić Boga, podobnie jak Symeon, jak Anna. Proszę, powtarzajcie za mną. Boże Ojcze Niebieski,
Boże Ojcze Niebieski,
przez Twojego Syna Jezusa
przez Twojego Syna Jezusa i w Duchu Świętym
i w Duchu Świętym ofiaruję się Tobie
ofiaruję się Tobie
i tych, których kocham.
i tych, których kocham.
Proszę o wstawiennictwo
Proszę o wstawiennictwo
Ciebie, Maryjo, i Ciebie, Józefie.
Ciebie, Maryjo, i Ciebie, Józefie.
Módlcie się za mnie.
Módlcie się za mnie.
Módlcie się za nas tu obecnych,
Módlcie się tu za nas obecnych,
aby nasze życie,
aby nasze życie,
aby moje życie
aby moje życie było miłe Bogu,
było miłe Bogu, pełne, pełne pokoju i łaski,
pełne pokoju i łaski,
pełne mądrości Bożej
pełne mądrości Bożej i wzrostu w dobrym.
i wzrostu w dobrym. Panie Jezu, chroń, chroń mnie od wszelkiego zła i grzechu.
Panie Jezu, chroń mnie od wszelkiego zła i grzechu.
Uwalniaj mnie od szatana i demonów.
Uwalniaj mnie od szatana i demonów.
Rozpalaj mnie Duchem Świętym i ogniem.
Rozpalaj mnie Duchem Świętym i ogniem.
Uzdrawiaj mnie,
Uzdrawiaj mnie,
moją duszę i ciało.
moją duszę i ciało.
Wypełnij swoją obecnością.
Wypełnij swoją obecnością.
Wypełnij swoim światłem.
Wypełnij swoim światłem.
Chcę głosić Ciebie.
Chcę głosić Ciebie.
Chcę być misjonarzem Twoim.
Chcę być misjonarzem Twoim.
Miło, e, misjonarzem miłości i miłosierdzia.
Misjonarzem miłości i miłosierdzia.
Daj mi łaskę modlitwy,
Daj mi łaskę modlitwy,
łaskę wierności Tobie.
łaskę wierności Tobie.
Amen.
Amen.
Teraz będziemy się modlić modlitwą w językach jeszcze wspólnie. Kto nie potrafi, to może wzywać e, imię Jezus, imię Maryi, czy mówić Duchu Święty przyjdź przez serca Maryi, tak żeby każdy się modlił, e, żeby się nie wstydzić wspólnej modlitwy, bo w tej wspólnej modlitwie też wyrażamy to, co, co właśnie jest w naszych sercach, e, w tej modlitwie w językach szczególnie. I e, Duch Święty szczególnie wtedy w nas działa, kiedy jest ta modlitwa w językach, jest to dar Ducha Świętego, więc módlmy się w darze Ducha Świętego. Maria, Maria, lele, shama tele Maria tolalen, Hamarai Maria tele seleme tolai malehetalai.
Adonai, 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 Methinio, Shala Maria, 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 le, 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 Adonai, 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 Maria Serei, Halalaya Mecheto, Maria Selei, Maria, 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 Jezus, Jezus, Maria, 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 Halala, la, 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 ya, le, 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 Halalele, chametu lachenai, halalala, ya lechena halai, halala, ya le lachenai, hachamedu chenu shale, hamatero, halelelelelelele, halala, halelelele, chameteto, hemeto. Chwała Tobie, Panie, Jezu Chryste, za Twoją obecność żywą pośród nas i w nas. Jak pięknie jest modlić się w Duchu Świętym, będąc pewnym, że jesteśmy słuchani przez Ciebie i wysłuchani, że jesteśmy przez Ciebie miłowani i zbawieni, że jesteśmy przez Ciebie namaszczani i oświecani. Panie, dziękuję Ci, że wiele teraz osób uzdrawiasz duchowo, psychicznie, emocjonalnie, fizycznie, że wpływasz na nasze życie w taki sposób, że ono będzie rozkwitało, że będzie dojrzewało jak kwiat na wiosnę. Panie, przyjdź do nas, abyśmy nie ustawali. Przyjdź, Panie, abyśmy ufali, nawet jeżeli nie zawsze otrzymamy to, o co Cię teraz prosimy, ale zawsze byli wdzięczni. Dziękuję, Panie, że uzdrawiasz tych, którzy bardzo chorują i cierpią, że chronisz tych, którzy są pełni smutku, lęku, przygnębienia, przybici, że dajesz życie tym, który, z których życie uchodzi. Pan wiele osób teraz uzdrawia z chorób ciężkich, przewlekłych, nowotworowych. Pan uzdrawia też osoby, które chorują na nowotwór żołądka, nowotwór głowy, nowotwór jelit. Pan Jezus leczy też wiele osób z cukrzycy, z nadciśnienia. Pan leczy osoby, które mają często omdlenia czy zawroty głowy, szczególnie kobiety. Pan leczy też osoby, które mają chorą tarczycę i szyję i struny głosowe.
Pan Jezus leczy Basię, która będzie słuchała tej modlitwy dopiero, a leczy ją z choroby nowotworowej, która jest na całym jej ciele. W tym, w tym czasie modlitwy usłyszy słowa to do ciebie, bo Pan to powie tobie. I poczujesz ogień w całym swoim ciele, będziesz płakała, a potem będziesz czuła, że jesteś uzdrowiona. Pójdziesz do lekarza, lekarz potwierdzi to. Panie, dziękujemy Ci, że uzdrawiasz także tych, którzy są w ciężkim stanie chorobowym, że przychodzisz do nich, dajesz im nadzieję. Dziękujemy, Panie, że błogosławisz teraz dzieci i młodych, szczególnie tutaj obecnych, że dotykasz tych, którzy mają przebite serca, że uzdrawiasz tych, którzy mają rany życia głębokie i tylko Ty możesz uleczyć te rany. Pan uzdrawia także e, Twoje kolana. Pan Jezus też uzdrawia osoby, które okaleczają się, które mają blizny. To są młode osoby, które mają niechęć do życia, które właśnie mają wewnętrzne cierpienie i dlatego się okaleczają, myślą o samobójstwie. Szczególnie jest to do osoby, która dwa miesiące temu ponad miała próbę samobójczą pierwszą i żałuje tego, a z drugiej strony ciągle boi się życia. To jest też do młodej kobiety, którą Pan teraz napełnia miłością i pocieszeniem. Przebacza tobie, ale już nigdy tego nie czyń, bo zło będzie chciało ci odebrać życie, ale Bóg tego nie chce. Pan uwalnia także osoby, które mają zniewolenie związane z narkotykami. I to jest również do ciebie. Wyspowiadaj się z tego i zerwij z tym złem, z tym nałogiem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Maryjo, Matko i Królowo wszystkich chorych i cierpiących.
Módl się za nami.
Święty Józefie, ofiarujący nas Bogu.
Módl się za nami.
Święty Symeonie.
Módl się za nami.
Święta Anno, prorokini ze świątyni Jeruzalem.
Módl się za nami.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Trwajcie w miłości Jezusa i w miłości Maryi.
Bogu niech będą dzięki.
Jeszcze w czasie modlitwy tej związanej z modlitwą wstawienniczą, którą za chwilę tutaj będziemy z ojcem Grzegorzem prowadzić dla was, niektóre osoby też doświadczą daru łez, takiego głębokiego dotknięcia też Pana Jezusa, także będzie tutaj też wiele, wiele łask płynęło dla nas, szczególnie dla tych zranionych wewnętrznie.
Że proszę, zróbcie przejście tutaj przez środek kościoła. Może nawet sobie wyjść na chwilę tutaj do namiotu, żeby też e, łatwiej było się modlić tutaj w środku. I wiadomo,